Siemano! Kolejny odcinek Rangersami, nie, kariery podróżą. To jest, kurde, Gites majonez to jest za bardzo, już trzeba coś innego znaleźć, bo to za dużo gadam tego. Dzisiaj gramy sobie z Hibernianami, Arsenalem oraz jakimś klubem. Znaczy chyba wiem, kojarzę go, kojarzę ten klub, ale nie wiem, jak się nazywa, co nie? <laughs> Nie kojarzę, powiedziałem, że kojarzę, teraz mówię, że nie kojarzę. No kojarzę, tylko że nie pamiętam, jak się nazywa. Dobra, Sutar sobie wejdzie. O, Macrory, dobra, niech sobie wejdzie przed Arsenalem, sobie odpocznie. Młody nasz bramkarz. Dobra. Dobra, i Diego Valoyes jeszcze sobie wejdzie. I wychodzimy takim składem, po prostu lecimy na Szczeciny. To też będzie trzeba zmienić. Lecimy na Hiberniany. No Hibernian to jest jedno z lepszych klubów. <laughs> Jedno z lepszych. Jeden z lepszych klubów w Szkocji. Jednak mają dużo wartościowych piłkarzy. Może byśmy im nawet tego czarnucha od nich podkradli. O, to by był dobry pomysł. Albo tego czarnucha od nich podkradli. O, albo tego bramkarza byśmy od nich odkradli. Tak, ja lubię czarnych. Znaczy, co? Nie, nie w takim sensie, nie w takim sensie. Lubię czarnymi grać, bo są szybcy po prostu, co nie? Jesteśmy u siebie, w ogóle gramy, w sensie gramy u siebie, więc nie powinno być tragedii moim zdaniem. Ole tutaj Denkej co robi? What the hell? Aha, i koniec. <laughs> Koniec akcji. Fu, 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 fu. I ile ma dośrodkowanie na Denkej? Denkej z przewrotki strzela! Kurde, no znowu z przewrotki, znowu broni bramkarz. Nie będzie niestety narożny już pójdzie, znaczy do bramkarza. Wow, ale strzał. <laughs> Nawet nie wyszedł, to jest dopiero. Oho, Denkej tutaj. Dawaj, wychodź Denkej, wychodź, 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 wychodź. Ja ci podam piłkę. Denkej! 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 A, wystarczyło mu pięknie podać piłkę pod nogi. Przyjął sobie i go! <laughs> Oj, sorry, przepraszam, ale jestem bardzo podekscytowany tym, że Denkej strzela. Nasz gołcik. Nasz gołcik strzela. Nie no, kurde, Denkej mówi, o, ale to było, wiesz, podałeś mi takiego tutaj, podałeś mi takiego, takie ciasko mi podałeś, że ja tutaj tu zrobiłem, fa, fa, fu, fa, fa, fu, sobie przyjąłem piłkę i strzał z bomby i taki gol, no powiem ci, że Sigma jestem, tak, i go, ja ci powiem, że ja jestem najlepszy, ja ci powiem, że ja jestem najlepszy, Togo, Togo, Togo in the heaven, nie wiem, co ja gadam. Ale wygrywamy 1-0 z Hibernianami. O! Jak on tego nie trafił! <laughs> Bramkarz się w ogóle nie rzucił, no kurde, miałeś pustaka, na pustaka bramkę tak naprawdę.
Tak ładnie sobie tutaj, o. No i kurde, to było do trafienia jak najbardziej. To było do trafienia. Wystarczyło trochę charyzmy i celności. Może by się udało, a tak bez charyzmy. Islisz, fu, ale dobra. <laughs> Ale chciałem, żebyś podał w pole, a nie wywalił. A takie fajne miejsce miałem, o, tak zepsuć. O, no i się sytuacja mści. Ja, Makroria! Uff. Ale Lorenz tutaj wykiwał ich. Oho, patrzcie, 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 patrzcie. Patrzcie, patrzcie, patrzcie. Patrzcie, patrzcie, patrzcie. I Pereira! No kurde, no traf tą w bramkę, no halo. Takie ładne sytuacje macie i co? Drugi raz to samo. No co, na razie królują wyniki 1-0 <laughs> w tej serii. Tutaj w tym meczu chyba też będzie 1-0. Chyba że coś jeszcze nie. Już nic się nie zmieni. Będzie po prostu 1-0. Koniec. Ale wygrywamy. Ważne, że wygrywamy. Kolejne 3 punkty naszą tą. Celtic nas nie dogoni na pewno w tej jeszcze kolejce. Jest git, jest git. Czy my przeważyliśmy w tym meczu? Raczej nie. <coughs> Celtic remisuje. Wow, Celtic to tak, kurde, mamy 4 punkty więcej od niego. Się troszkę spaprocił. No, ale teraz gramy z butelkami. No nie wiem, może zbutelkują, mam nadzieję. Żeby zbutelkowali przeciwko nam. W ogóle, no i lecimy na mecz z Arsenalem w Lidze Mistrzów. O Boże. Dobra, wiecie co? Z Arsenalem ustawimy formację na 5 obrońców. Jednym napastnikiem, z dwoma, z jednym. O, zrobimy w ten sposób. I tak, Matondo leci tutaj. Tu leci Sima. Tu Denkey. Ryan Jack będzie tu. Tutaj Slisz. By DMF-a robić. Murujemy. <laughs> Tavernier leci sobie tutaj. Tu leci Ilmaz. Raskin se schodzi, wchodzi sobie. A Goldson sobie wejdzie. No i git. Tylko sprawdźmy prawy, prawy, lewy. No i git, i git moim zdaniem. I tak sobie wyjdziemy. Strączek, dobra forma. To się przyda naprawdę. To się naprawdę przyda. No i co? Chyba po prostu lecimy. Sobie patrzę, że chyba wszystko jest dobrze już ustawione. No po prostu, no zobaczcie, jakie oni mają ten. Mają Sterlinga w ogóle kupili. No to nieźle Sterling, że zrobił. Był w City, był w Liverpoolu, był w Chelsea i teraz w Arsenalu. Jeszcze do Totków pójdzie zaraz. Kogo oni tu mają? Mają kogoś fajnego, kogoś kupili? Ej, czemu Kiwior na ławce? Co to? Fran Garcia? Wow! Frana Garcia mają? I to tyle w sumie chyba z transferów, no. I Ramsdale'a, o, to jest dobry wybór. To Ramsdale moim zdaniem jest lepszy od Rai. Emirates Stadium, czyli najcichszy stadion w całej Europie. W ogóle chyba nowe, tak, nowe stroje są wgrane Arsenalu, proszę bardzo, takie się prezentują. Ten tył jest taki brzydki, że co to jest, kurde? <laughs> Przód jest bardzo ładny, ale tył? Le.
Brzydki w chuj. One team, one dream. Dokładnie. Oho, ty, patrzcie, Tavernier. O nie, ale Zinchenko jest jakiś szybki. Saka, o nie, Saka. Sraka. Sraki trzeba się bać. I w prawdziwym życiu, i tutaj. Bo jak w prawdziwym życiu cię dopadnie sraka, no to nieciekawe. Cały dzień na kiblu, nawet kilka dni. A jak tutaj cię dopadnie, no to tracisz bramkę. Arsenal, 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 Arsenal. Kurde, rąbaniec. Dobra, we dwóch tutaj. <laughs> Ej, nie, no co to jest? O! Strączek, tam się piłka podbijała jakoś dziwnie, no byłbym wkurwiony, jakbyśmy stracili z czegoś takiego bramkę, ale szczęście Strączek. Świetna forma, ja pierdzielę, broni od Jezusa. O kurde, Saka! Strączek znowu! Boże, ale ten Strączek będzie nas ratował w tym meczu, ja już to widzę, ja pierdzielę. Co ten młody bramkarz robi? Koniec pierwszej połowy, 0-0, no nie jest źle, my się bronimy co prawda cały czas, ale mieli tylko dwa strzały celne, no. Ten Saki i ten Jezusa, co Strączek świetnie wybronił. Nieźle, nieźle. Nie! Nie! Uff! Co wy robicie? Dobra, robimy zmiany. <laughs> Głównie w ataku, no bo w obronie... Nie no, w sumie w obronie też trzeba zrobić, bo na pewno są zmęczeni. Nie, nie są aż tak, no dobra. Ale tak, wchodzi na pewno kto? Barisic wchodzi. Wchodzi Lawrence. Nie, Lawrence nie. Diego Valoyes wchodzi. Lawrence nie, nie, nie. To tak. Potrzebujemy tutaj szybkości, zdecydowanie. Diomande sobie wchodzi. Sterling, żeby był trochę szybszy i Sutar jeszcze sobie wejdzie zamiast Goldsona. Syn złota schodzi. Syn złota? Co to? Midas? Midas. Wszystko, czego dotknę, staje się złote. Midas. Midas. <laughs> Co to za podanie? O, patrzcie, Sterling. Sterling wchodzi tutaj. Sterling, podanie. Nie, no co to jest za chujowe podanie, no. Oj, Diomande. A, dobra. O Boże. Please, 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 please. Strzelajcie, strzelajcie, Denkej! Nie, no ze szczupaka tak pięknie, alby było. Aj, aj, aj. No i remisujemy z Arsenalem. Już jest to bardzo fajny wynik. Co tu się stało? <laughs> Jesteśmy wyżej niż Real Madryt. Real Madryt w ostatnim miejscu. <laughs> Ale jeszcze Real Madryt jeszcze będzie na pierwszym, zobaczycie. No, tak jak mówię, Real będzie na pierwszym, jeszcze zobaczycie. A my teraz przechodzimy już do ostatniego meczu w tym odcinku z jakimś klubem. Nie wiem, co to jest za klub. Nie wiem, nie znam. Ale dobra, remis z Arsenalem nie jest taki zły. Może St. Johnstone. Możemy się cieszyć z tego remisu imo. No i co? No po prostu wyjdziemy. Mam nadzieję, że tutaj z St. Johnstonem sobie poradzimy bez problemu i po prostu wygramy z nimi. No tak jak mówię, bez żadnych problemów większych czy mniejszych. No, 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 no. I będzie git, będzie git, git z majonez, git z majonez, gang down bonus. Dobra, i czy tutaj wszystko już ustawione? Chyba tak, bo możemy lecieć w takim tutaj ustawieniu. Dobra. A, czemu to jest Abdallah Sima? Nie wiem.
A gdzie jest? Aha, to się coś rozrąbało. O, teraz jest git i wychodzimy na mecz z świętym John Kamieniem. No go naleje, powinniśmy to wygrać bez problemu. No jednak to są jakieś święte Johnny Kamienie. Ja nie wiem w ogóle skąd to. Oj, Ilmas, Ilmas, dobra, robię dośrodkowanie, uwaga. Dośrodkowanie tutaj na, nie wiem kogo, na Pereirę chyba, dobra, na Pereirę. Jeszcze mamy piłkę, jeszcze mamy piłkę, uwaga, uwaga. Tutaj podanie na Lorenza, Lorenz! No kurde, no co to bronią się jak orzeszki ziemne. O nie! Co to jest za jakieś nazwisko? Jasiemelesi. Jasiemelesi. Dobrze. <laughs> Co oni mają za gościa na ataku? Jakiś Jasiemelesi. Oj, ale teraz Cantwell. Cantwell tutaj podanie na Valojesa. Valojes, podanie na Lorenza, Lorenz! Coś ty odrąbał, nie no odrąbał jakiś kawałek drewna. To jest, sam jest drewno. Lawrence. Daniel Pereira, czemu tak mocno mu podajesz? To jest moje pytanie do ciebie, Lawrence. Czemu tak bardzo mocno podałeś zamiast tak leciutko, żeby mógł do tego dobiec? To jest bardzo dobre pytanie, panie Szafaranie. No nie wiem, może tak pomyślałem, żebyś się jebał. Aha, no to wypierdalasz ze składu. O, Ilmas. Ilmas, podanie. Dobra, Valois. Oj, Valois, ale ma tutaj miejsca. Ale ma tutaj miejsca, zobaczcie. I strzały, Valois, coś ty odjebał, nie, no co to jest?
Chłopie, coś ty zrobił.
Weź strzel w bramkę, no. Strzel w bramkę, please. A nie obok. Chciałem podać, ale tak myślałem, a podać czy nie, podać czy nie. A mogłem podać, by Cantwell strzelił to. O, ale Pereira tutaj odebrał piłkę. Pędzi, pędzi dość... Nie, no kurde, wyżej. Wyżej ten lob. Dobra, Lawrence, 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 Matondo, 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 do środka. O, Matondo, świetne wypuszczenie, dobiegnij, dobieg, dobieg, Sigma, Sigma. Sigma, dawaj, dawaj, podaj, podaj tu, szybko, dobrze. I Lorenz! Lorenz! <laughs> Ale ezik, majonezik, ezik, majonezik, proszę państwa. Nie no, na esie to strzeliłem, w ogóle się nie starałem. W ogóle nie użyłem milion komórek mózgowych, żeby dać radę coś tutaj zrobić z tego. Nie, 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 wcale, wcale. Ale tutaj Matondo prawie mu odebrał piłkę, ale jeszcze tam resztkami sił mu się udało. Nie wiem, kto z dwójką jest. Tavernier? Nie wiem, nie wiem, ale ktoś z dwójką jest na pewno. Chyba Tavernier. No, ale tutaj świetnie. Tak, Tavernier, Tavernier. Tutaj podanie, Lorenz sobie wypuścił troszeczkę i bomba. No i bramkarz z świętego kamienia Johna nie miał szans.
No kurde, no zabierzcie mu tą piłkę, no. Oj, Lorenz, czy będzie druga bramka Lorenza? Tak, będzie druga bramka Lorenza. Tutaj lobik tym razem się już udał. Druga bramka, wygrywamy 2-0 ze świętym kamieniem Johna. No, myślę, że jest git. Ibrahimowicz się cieszy. No git, no nie wiem, co ja mam powiedzieć. Po prostu ładnie, ładnie tutaj Lorenz się wypuścił, ładnie tutaj to zrobił. No i co? No i tyle. <laughs> I tyle. Denkey tutaj podanie. O, Doel, świetne podanie dla Lorenza. Bramkarz za szybko moim zdaniem wybiegł, ale Lorenz świetnie to wyczekał, gdy bramkarz robił wślizg, to dopiero wtedy lobował. No i się to opłaciło, 2-0. Lorenz dwie bramki. Lorenz, kurde, chciałem powiedzieć, że Lorenz zaraz strzeli hat-tricka. Ale to podanie niestety nie przeszło, ale wygrywamy 2-0 z wiadomo z kim. Co to za muzyka? What the fuck? Lawrence, najlepszy zawodnik oczywiście. 4 punkty przewagi nad Celticiem. Nawet jakbyśmy przegrali, oni wygrali, to jeszcze jesteśmy wyżej od nich, więc naprawdę jest git, jest git. 3 tylko bramki straciliśmy w szkockiej Premier League, czy tam szkockiej Premiership. Tak. O, i w następnym odcinku gramy znowu z Arsenalem, no. Arsenal był ciężkim przeciwnikiem, nie powiem. Powiem, że był bardzo słaby. Nie no, Minnesota do Lawrence'a, weź ty się ogarnij. Weź ty się ogarnij lepiej. Czy ktoś tutaj jeszcze nie? Nikt tutaj jeszcze nie, a ja was żegnam teraz. Elo.